Panie ministrze, moja wypowiedź była jasna i ja określiłam pewne etapy jak w tym zakładzie Z W K Marywil. W okresie do dwa tysiące dziewiątego roku ten zakład został oddłużony i umorzone były długi na cztery miliony czterysta tysięcy. Od tego momentu zaczęła się tylko i wyłącznie sytuacja zwijania tego zakładu. Sprzedawanie majątku, najpierw część zakładu, potem kopalnia, potem zwalnianie załogi. Ze stu sześćdziesięciu ludzi na dzień dzisiejszy zostało dziewięćdziesiąt trzy osoby. Natomiast pan minister twierdzi, że rząd stara się pomagać temu ostatniemu zakładowi, jaki istnieje w tym mieście. Gdzieś tutaj naprawdę nie widzę tej pomocy. Dziękuję.